Dzień dobry. Mam pytanie, czy pod bramę można jakoś tam podjechać, czy trzeba już stąd iść? Stąd iść, ale którędy, bo jestem pierwszy raz. Którędy, bo jestem pierwszy. I tam można iść. Motocyklem nie mogę tam podjechać. Dobra, nie? No, już tam ten stoi to. Zobaczcie to. Gdzie my jesteśmy? Właściwie gdzie ja jestem? Pola Lednickie. Niestety nie można tu podjechać za bardzo, ale tyle się przejdziemy.
Ojciec Święty napisał taki tekst, jeszcze jako kardynał, Promieniowanie ojcostwa. Ten tekst stał się dla mnie scenariuszem na życie duszpasterskie oprócz Ewangelii. Jan Paweł II pokazał, że ma być ojcem dla ludzi.
Jan Paweł II szukał kontaktu i wielokrotnie spotykał się z młodzieżą. Dlaczego dla niego było to takie ważne?
Papież nie bał się młodzieży. Papież nie podlizywał się młodzieży. Papież jako ojciec stawiał wymagania. Za to go kochaliśmy. W świecie, gdzie wszystko płynie, on był jak latarnia morska. Myśmy nawet nie spełniając jego poleceń, słuchali go, chcieli słuchać. Ja nie umiem wam przekazać tej pasji, tego stylu, tego umiłowania młodzieży, które się przedostawało i nas napełniało. Pierwsze spotkanie, pierwsza pielgrzymka, Kościół Akademicki Świętej Anny. Pamiętam, Człowieka należy mierzyć miarą serca. Serce jest miarą człowieka. Człowieka się mierzy egzaminami, wzrostem, wagą, nie wiem, szybkością. Lipa. Człowieka należy mierzyć miarą serca. Idziemy dalej. Rok 83. Jasna Góra powiedział: musicie od siebie wymagać, choćby inni od was nie wymagali. Mówił o dojrzałości, o samodzielności, o tym, że po prostu dla Chrystusa trzeba ryzykować, że jest to trudne, że jest to bardzo trudne pójście za Chrystusem, ale jest ono bardzo piękne. No i później szósty Światowy Dzień Młodzieży, gdzie papież mówił wreszcie jakby pieczęć o cywilizacji miłości. O cywilizacji miłości. To znaczy obecność Ewangelii na polskich ziemiach, obecność Chrystusa na polskich ziemiach. To jest wielkie bogactwo. Ja wierzę głęboko, że gdy Mieszko wybrał Chrystusa, stała się Polska. I wierzę głęboko, że gdy nasza młodzież wybiera, gdy my, co nasza młodzież, my wybieramy Chrystusa, powstaje nowa przestrzeń nadziei. I to jest niesamowite. Powstaje nowy człowiek, powstaje nowy świat. Nad Lednicą, jak będziecie kiedyś, zobaczycie adorację. 45 minut ciszy. Prześliczne dziewczyny, wspaniali chłopcy rozmawiają z Eucharystią, z Chrystusem zmartwychwstałym, obecnym wśród nas. A ja zawsze płaczę i zastanawiam się, co Chrystus mówi tym młodym ludziom i co ci młodzi ludzie mówią Chrystusowi. Obecność Chrystusa w naszym narodzie, w synach i córkach tej ziemi, w nas, to jest ta cywilizacja miłości.
Bądźcie wiernymi świadkami Chrystusa zmartwychwstałego. Nie cofajcie się nigdy przed przeszkodami, które piętrzą się na ścieżkach waszego życia. Liczę na was. Świat was potrzebuje. Potrzebuje was Kościół. Przyszłość Polski od was zależy. Budujcie i umacniajcie na polskiej ziemi cywilizację miłości.